Słychać śpiew huntreski i widać perspektywę Storma. Zagrany jest Corrupt oczywiście, ale ciekawe się zespawni ten Corrupt, bo mamy dwa geny po jednej stronie, a jeden gen jest po drugiej stronie tam w cyrku i widział po prawej stronie na szaku trzy osoby aż. Aż trzy osoby były, bo przebiegły najpierw dwie, a potem jeszcze była Szerylka, która dalej poleciała i teraz jest Ace. No i ładnie Life'a wykorzystuje Ace, odsuwając się od naszej huntreski, predropując jednocześnie paletę i wydaje mi się, że gdyby się nie zawahał tak, to mógł trochę szybciej trafić. Pytanie, kiedy ostatni raz Winter grał huntreską i jak on się czuje na tej huntresce, bo no nie był jakoś super entuzjastycznie, nie było go słychać, kiedy wybierali tego killera. Z drugiej strony Grundo, który będzie chyba reprezentował Liszt na killerze, też nie był zachwycony tą huntreską, więc ciekawe mnie tutaj, jak ta gra się potoczy. Na razie nie ma generatora, natomiast jest Ace, który się troszkę zagubił i czy uda mu się, nie uda mu się uniknąć, zostanie teraz strzała na plecy. Jest on z apteczką jednak, więc prawdopodobnie się może zaraz sam wyleczyć. I czy będzie próbował trafić teraz między tymi przęsłami? Nie. Trafia w te okienko, ale Iselane na Claudecie przewiduje dokładnie ruchy killera i nie daje się tam wyłapać, czy ktoś przejmuje tego skopanego gena. Chyba się domyśla, że tak i to Ada, ale ona ma sprint bursta i proszę, jak daleko ucieka, a Winter pudłuje i też znowu źle przewiduje ruchy Ady i po raz kolejny pudłuje. Wszystkich toporów się już Winter pozbył. No nie jest to chyba specjalność Wintera, ta Huntress, bo do tej pory nie mamy powalenia, a jedno zranienie, które było, zostało skontrowane przez apteczkę Ace'a, więc jest teraz problem, a tu zapewne mamy wykorzystanego balance landing i pudło, w ogóle pudło. Nie wiem, czy trafiłby w ogóle, bo było zabambuzowane, czy była... Pięknie trafione, bo była na tym balansie mocno przyspieszona ta Klaudetka. Bardzo ładne trafienie na oknie, ale nie goni dalej Claudety. Decyduje się, że będzie jednak robił presję chyba wokół potencjalnego Frigena. No i ładnie się tutaj ustawiają cały czas zawodnicy pomiędzy tymi wysokimi przeszkadzajkami i nie potrafi nikogo zlokalizować i powalić. Powoli, powoli to idzie. Niby rani, ale teraz pudło i kończą się topory Winterowi. No ta gra nie wygląda optymistycznie dla Wintera. Coraz to gorzej się dzieje, bo tu mamy kolejny generator zaraz skończony, a oczywiście, że w oddali pewnie są jeszcze Kolejne generatory robione, więc tutaj jest sytuacja dość fatalna. Chociaż teraz Cheryl jest w niedobrej pozycji, to może się skończyć uderzeniem. Próbuje flikować i mindgame'ować, no ale Cheryl jest naprawdę tutaj ciasno ustawiona i miał ją w zasięgu ręki, w zasięgu topora, mógł trafić, ale niestety nie wyszło. I znowu pudło, no Winter, Winter musi się skupić, próbuje zahaczyć Cheryl, ale ta bez zawahania leci prosto przed siebie i nie ma trafienia. Pięknie Cheryl to Uchiha dżukuje i unika kolejnego topora, zmuszając Huntreskę do przeładowania. I tymczasem mamy już 4 generatory. Jak to wygląda tragicznie i koszmarnie dla każdego killera. Jest trafiona wreszcie Claudetta, pięknie i mamy Eruption zaaplikowane na mainie Eruption, co znaczy, że ten main nie jest skończony i teraz potrzebuje białego haka. W tym momencie potrzebuje Winter, bo ktoś może przejąć tego maina, jeśli to nie jest biały hak. Jest biały hak i ten main będzie miał już podwójny regres, bo najpierw z Eruption 10%, a teraz 25% z Scourge Hooka i czy podejdzie tam do góry, czy ktoś przejął tego gena? Tak, był ktoś na tym genie, to zdrowa osoba, ale nie trafia, Ace przeczekuje i tak przez to okno nie przelatuje, przeczekał, nie trafił też Winter w to okno i odcina teraz możliwość ucieczki do okna. Jest wreszcie dobry flick ze strony Wintera, jest jeszcze do tego babuszka, dokładnie tak, babuszka pozwala rzucić bardzo szybko i ten oak w połączeniu, żeby dwa toporki jak z karabinu maszynowego rzucić w Ace'a i powalić wreszcie, który już był raz zraniony, ale drugi raz się nie wyleczy. Jest w końcu hook stage i też po raz kolejny biały hook stage, więc kolejny regres w gena na mainie i kontrola troszkę wraca do... Oj, oj, popełnia błąd Claudetta, bo ona teraz się wywali. Nie, nie wywali się, bo Claudetta miała off the record w zanadrzu i Winter teraz znowu w tarapatach. Co tu się stało? Winter zmarnował tyle czasu na tą Claudetę, a jednak z drugiej strony może powiedzieć, że chyba może być zadowolony z tego, jak obróciła się ta sytuacja, bo ma w sumie zranioną tą Claudetę i jednocześnie do Menda. I już widzi w oddali, ktoś tam przebiega, czy to jest Ace, który predropuje bardzo silną paletę. Czy Huntreska zdąży dogonić? Chyba tak. Będzie comp corner, tak, wywali się w rogu mapy, czekając na zawodników swojej drużyny, żeby dokończyli gena i może ewentualnie zaaplikowali adrenalinę. Nie będzie adrenaliny. Jest za to Eruption na mainie. Ten main miał dość spory regres, ale ja nie wiem, czy tego maina zawodnicy będą chcieli kręcić dalej. Już widzisz, że na cyrku nie ma specjalnie Dużo progresu. Czy zawodnicy przeszli na maina, żeby go dokończyć, a czy może zapomnieli o nim i poszli w kierunku tego szakowego gena. Na ślepo rzuca ten gen na większy progres niż było wcześniej, więc świadczy to o tym, iż ktoś tam nad tym genem pracuje i słyszeliśmy teraz slow volta od Cheryl, przecina ją na tym oknie. Nie, to Ada, nie Cheryl. Ada ze Screenburstem i nie ma trafienia, ale było bardzo, bardzo, bardzo blisko. No i czy uda się tu wyciągnąć? Jest na drzwiach i prześlizgnęła się w tej szparze Ada, kupując sobie jeszcze dodatkowe okno, jeszcze jeden volt, a tam widzimy Cheryl. Czyżby była Cheryl z Claudetą? Nie, Cheryl tu jest sama. I Cheryl, oj, ten flick nie był dobry. Kończą się toporki, będzie musiał przeładować i tak też zrobi. Czy może odwraca się w stronę maina, jednak tego maina pilnuje, boi się, że ktoś tutaj się zaczaił, tak to Ada już przejmuje i znowu nie wychodzi ten flick i ostatni topór w zanadrzu, jaki miał, został wyrzucony przez Huntreskę. Będzie musiała sobie przeładować. No i nie ma już żadnej szansy i nadziei dla Sztorma. W tym momencie, jak wszyscy się wyleczyli, prawdopodobnie może jeszcze ewentualnie, o, chociaż Fasty teraz oberwał. Może skomitować Fastiego. Uda się? No musiałby tu trafić idealnie między przesłami, ale zasłania mu ta pierwsza przeszkoda. Fasti bez balansu, bo ten balans wzięliśmy gdzie indziej i teraz to jest kluczowe. Nie udało się. Czy na oknie złapie? Nie ma na oknie. Jest w końcu i jest teraz powalona Ada. Również Eruption za plecami nam się uaktywniło. I co się dzieje? Okazuje się, że ma jeszcze szansę. Nie, nie ma szansy. Bo do tego zmierzałem, nie skończyłem tej myśli, że tam ściągnięty Ace prawdopodobnie jest razem z Cherylką, bądź też Claudetą, ta osoba, która go ściągnęła na tym genie cyrkowym i tam właśnie byli i skończyli tego gena. Nie zdążył zaaplikować. Właściwie z Claudetą, bo Cherylkę widzieliśmy przy szaku, więc nie udało się striggerować kolejnego staka na Skurszuku. Otwierają bardzo szybko gate'a, co może świadczyć o tym, że są gotowi na ucieczkę zawodnicy drużyny Liszt. Raczej nie będą chcieli ratować Ady, ze względu na to, że to jest Huntress i ona potrafi bardzo dobrze kampić. Tym bardziej, że jest grana ta babuszka, jest grany Oj, prawie tam kogoś trafił. Jest grany i jest przygotowana brama. Tak, przygotowana brama po lewej. Jest przygotowany body block i prawdopodobnie się już uratuje. Chyba że trafi jakoś Ace'a. Jest szansa na trafienie Ace'a? Nie, Cheryl przyszła na ratunek. Get down, Mr. President przyjmuje strzała na siebie i tym sposobem wyślizgują się wszyscy czterej survivorowie, uciekając, zdobywając 22 punkty, a drużyna SNG na killerze zaledwie 11 punktów. Winter, zaskoczenie tego wieczoru. I mamy Storma po raz ponowny, ale on nas teraz nie interesuje, interesuje nas bardziej Fasti. Fasti, który gra niemalże identyczny build, ale nie do końca. Jest też ten Corrupt oczywiście. No i powiem tak, dwie rzeczy mnie zaskoczyły. Po pierwsze, że Galagan się dał złapać tak szybko. Oczywiście Predrop tutaj jest jak najbardziej wskazany na Huntreskę, ale czemu mając do dyspozycji... Oj, co tu się dzieje? Co Galagan robi? Galagan trolluje grę, wbiegając w róg mapy. Nie rozumiem, czemu nie użył toporka, mając Ołka i babuszkę. Mógł przecież tego Galagana tam tapnąć. Może obawiał się Balance Landing, że zostanie odpalony? W każdym razie, no, dla Fastiego jest to, że niemalże perfekcyjny początek, bo okazuje się, że już ma 3 punkty, zanim w ogóle chyba ktokolwiek doszedł do generatora. I jest świetna, świetna sytuacja dla Fastiego. O nie, Fenga, co ty robisz? Nie, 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 nie sołkiem! I to będzie gwarantowany trade. Oczywiście możemy się spodziewać, że Fenga będzie posiadaczką Deliverance'a, ale ja myślę, że ten Deliverance przydałby się w troszkę lepszym kontekście niż tak, a tym bardziej, że przecież to jest oczywiste, że będzie z Ołkiem i babuszką gonił tego Jonaha, więc powiem tak, sytuacja jest krytyczna dla drużyny Liszt i tak jak świetnie sobie radzili wcześniej, tak w tym momencie coś czuję, że ta gra skończy się niezwykle jednostronnie dla Fastiego, bo on ma w tym momencie ustawioną niemalże całą grę. Tym bardziej, że on nie potrzebuje aż tak wielu punktów. Pamiętajmy, że drużyna Liszt wyszła na prowadzenie po grze killerem. To oznacza, że znaczy po grze Survivorem. To znaczy, że na killerze mają dużo większy margines błędu. I ten margines im się coraz bardziej powiększa. Dwa geny są zrobione jednocześnie. Ten margines się coraz bardziej powiększa.
poprzez to, że już w tym momencie ma 4 hookstage, bo ja nie sądzę, chociaż Fenga jeszcze może być uratowana, ja nie wiem, czy tutaj błędu małego nie popełnia, że nie przypilnował tej Fengi. Zaraz zobaczymy, czy wejdzie ten drugi hookstage, czy może jeden z zawodników będzie tam w gotowości, żeby uratować. I tak niestety się stało tak, jak podejrzewałem. Została uratowana ta Fenga w ostatnim momencie. Mamy co prawda drugi hookstage na Jonahu, ale przydałoby się, zdecydowanie by się przydało też mieć te dwa hookstage na Fendze. W każdym razie Jonah już jest prawie dead, 3 geny do końca i możemy być pewni, że nie ma żadnego gena zrobionego i żaden gen nie jest nawet blisko ukończenia, bo dwóch zawodników było cały czas zajętych, a dwóch zawodników było na dwóch różnych genach, więc cała pozostała reszta na pewno nie ma praktycznie żadnego progresu, no chyba że w tym momencie już siedzą. Ale ciekawe zagranie ze strony Wintera, bo szczerze mówiąc, na jego miejscu najlepiej by było chyba po prostu pozostać przy tym haku i dopilnować po prostu już tego killa, bo jeśli dobrze liczę, to eliminacja Jonaha gwarantuje już zwycięstwo drużynie Liszt. No, nieudanie się trafić tej Nei i ona rotuje, tak? Z powrotem biegnie? Czy będzie chciała uratować? Nie, ona nie chce ratować. Ona chce kupić trochę więcej czasu swoim zawodnikom. Nakłada reassurance'a na Jonaha, ale prawdopodobnie będzie kosztowało to ją jeden stan zdrowia, tym bardziej, że ona jest w deadzonie. Nie! Co tu się teraz podziało? Nie zauważyła Nea. Powinna się dużo wcześniej zorientować w terenie, że ona biegnie w zamknięty róg. Tamten kamień nie zostawił jej żadnej przestrzeni na unik i teraz mamy sytuację, w której drużyna Liszt prawdopodobnie wygrywa już chyba teraz grę, bo jest generator, ale jest też Fenga i zobaczmy, ten generator jest zrobiony na końcu gry, na końcu mapy. Fenga trafiona, Nea bady blokuje, bo biegnie za Neą, chcą zaatakować. Czy może ktoś ściągnie Galagana? Galagan się wykrwawia. Tak, w ostatniej sekundzie został Galagan wyciągnięty. Jest tutaj off the record przez Neę zastosowany. Mindgame bardzo ładny, ale nie do końca skuteczny, bo Nea przewidziała tą zagrywkę i udała się dalej. Troszkę dead zone jest, tu palety nie ma. Teraz czy będzie trafienie? Trafienie, bardzo ładne ustawienie celownika po lewej stronie Nei, żeby nie mogła ani w prawo, ani w lewo manewrować. Jest DS i chyba mamy mały problem, bo dokładnie tak, zepsuła nam się perspektywa Nei i ona ma po użyciu DS-a tego znanego buga, ale możliwe, że nam się zresetuje ten bug po tym, jak ona zostanie powalona. Dla nas ona była niewidzialna, dla Fastiego nie. Więc mamy Skurcz Hooka zastosowanego.
Na szczęście bardzo szybko sobie poradził z tym bugiem Fasty i prawdopodobnie zresetował już Neę. Zobaczmy. Tak, Nea powinna mieć już swoją perspektywę. Oj, piękny strzał ze strony Fastiego. No to już ten jeden strzał udowadnia, że Fasti troszkę lepiej się odnalazł teraz w tej roli huntreski. Mindgame'uje tego Jonaha, który jest dead on hook i on musi uważać, żeby nie dostać teraz double tapa na toporkach. Oj, gdyby trochę bardziej zdecydowany był, no to byłoby trafienie jak najbardziej. Tak będzie trafienie Fenga na ziemi i Fasti może się czuć pięknie. Piękne trafienie po raz kolejny. Nie zdążył Jonah ściągnąć. Ja myślę, że i tak by nie zdążył. On się szykował do grabowania. Fenga się prawdopodobnie sama podniosła, używając Unbreakable'a, bo Ace'a tam raczej nie mogło być ze względu na to, że kończył generator, bo to jest przedostatni generator skończony. Nea wyeliminowana z gry i tak samo stanie się teraz z Jonahem, który więcej hook stage'ów nie ma. W każdym razie gen prawdopodobnie pęknie. Myślę, że Fenga tego gena dokręci. Nie ma za bardzo możliwości uderzenia i odbicia Fengę, bo gdyby chciał, Fenga się odsunie i Jonah się wywigluje. Oj, a może nie zdąży Fenga? Nie zdążyła Fenga. Oj, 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 oj. I teraz popchnięty ten generator. Więc gdyby nawet teraz przyszedł Winter i chciał przejąć tego gena, no to już nie ma najmniejszych szans. No i się okazuje, że trzema killami się to skończy, tak? Fenga ma drugi hook stage, ale ja nie sądzę, żeby Ace próbował ją ratować. Prawdopodobnie możemy się już spodziewać ze strony Ace'a przygotowanie pod hatcha, tym bardziej, że to jest dość daleko. Gdyby Fenga się zabiła, to ja nie wiem, czy Fasti jest w stanie zdążyć do Shaka podbiec. On spodziewa się, że Ace będzie pilnował tego, ale nie, Fenga się zabija, już było widać przy pierwszym tapnięciu, że ten progres się zregresował. Ten postęp paska i Storm teraz już jest na hatchu, ale Fasti świetnie sobie zdaje sprawę z tego, że on jest i tak na wygranej pozycji, nie musi się przejmować tym hatchem i tak Storm już wysyła sygnały dźwiękowe dla killera. Tu jest hatch, ja uciekam. Jeszcze będzie jeden 1v1 na koniec, pokazówka Storm kontra Fasti na Huntressce, tylko że nie wziął pod uwagę tego, że Storm sobie nie przeładował i... Znaczy Fasti sobie nie przeładował i będzie granie pod M1, ale granie pod M1 Huntreską, która Jest 4-4. Może się czasami szybko skończyć, jeśli się zawodnik troszkę zagapi. No a jak do tego dodamy ten paskudny main na Father's Chapel, to może się okazać, że ten pościg będzie trwał dość długo. Chociaż pierwsze uderzenie było bardzo szybkie. No i nie dał się znaleźć i zaskoczyć. Ace przebiega. A, nie było hatcha, bo chyba nie było offeringa na hatcha, wychodzi na to. No i zgubił w tym momencie już Ace'a, ten pokazuje swoją lokalizację, a Fasti nadrabia błędy przeszłości i przeładowuje. Z daleka będzie próbował ustrzelić Ace'a, bo tam już słyszał hatcha i spodziewał się, że ten Ace mógł też gdzieś tam w okolicy być i nawet dobrze się spodziewał. Ace dalej w pościgu i w pogoni 1 versus 1 kontynuowane. Będzie próbował 360 na Hunterce robić. Teraz mind game'y. Nie wyjdą te mind game'y. Ace przygotowany czy... Tak, dalej przygotowany. Myślałem, że może po prostu opuścił lupę, ale on tu został. Nie uda się chyba ta sztuka. O, ładnie teraz zawinął Storm, zawracając i jednocześnie unikając w oddali tego hatcheta. Kontynuowana 1 versus 1. Jest teraz w trochę niedobrej sytuacji, bo tam może go ustrzelić. Nie, zjukuje bardzo ładnie. Storm ucieka i unika. Na teraz za TL-ką biegnie dalej. Biegnie dalej i do tego pallet gyma, który już jest zresetowany. Jedyne co zostały to te midwalle, które mogą ewentualnie zasłonić albo nie, bo wraca do Shacka, przy którym jeszcze jest całkiem silna paleta. Chociaż ta Huntreska tu ma opening na to, żeby nad kamieniem przerzucić, więc jest szansa, że toporkiem jeszcze oberwie. Nie, na Shacka jeszcze ma paletę. No i teraz będzie... A, ale przecież Fast nie ma toporków, no więc tutaj jest problem. Będzie gonienie znowu 4-4 killerem, lupują się do longwalla, a na longwallu jeszcze paleta chyba jest. Dokładnie tak, więc Fasti znowu musi spowolnić. Dokładnie tak. Znowu zresetuje teraz Bloodlusta. Czy przeładuje? Przeładuje. Więc mamy bardzo, bardzo długi ten one versus one i chyba w tym momencie już Fasti poddaje grę. Nie wiem, na co czekał, może jakiś to był specjalny sygnał. Resetują tego one versus one. No i próbuję mindgame'ować i teraz jest strzał, jest już strzał, bardzo dobrze trafione. Dobrze ustawione celownika po raz kolejny i disconnect, bo Storm wie, że jest dead i komplecik punktów dla drużyny Lista, a SNG niestety.